Hej, siemanko, z tej strony Kamhan, KHNGame. Dzisiaj, tak jak w ostatnim odcinku zapowiedziałem, jest ze mną gość Darecki.
Siemaneczko.
Siemaneczko, ładujemy Pozdro dla kumatych, na Łazarskim rejonie nie jest kolorowo, na fabryce 311 też nie będzie, bo bronimy.
Pozdro dla kumatych. <laughs> Pokol TV, lecimy tutaj.
Lecimy z tematem, nie?
<laughs>
Lecimy z tym tematem. Fabryka 311, mapa kurde, która bardzo mi się w deathmatchu podoba. Jednak
A mi w dużym podboju.
no, w podwoju też jest całkiem skowyrna.
Co jest, kuźwa?
Skowyrna.
Matko bosko, jakie słownictwo.
Co to znaczy? Co to znaczy skowyrna, nie?
Może jeszcze koszerna, kuźwa. Idą, idą, idą.
Skowyrna, Darecki, co ty nie oglądałeś czas surferów?
Nie.
Surferów czy surferów?
Nie no, żartuję.
Surferów tam było, nie?
Ja tam wiem, może smerfów.
Czas surferów. Pff.
Ajejku.
Ja już jednego zabiłem, ale jeden też mnie zabił.
No nie wiem, czy grać, no.
Dawaj, dawaj, nie marudź. Mój frak. Tu jest, aha, tu się można skampić. O, ale miejscowo dla snajpera.
A no to...
Jakiś snajper właśnie bije, słychać strzały w 11 sekundzie.
Słychać strzały? No jebne, no jakby to było jeszcze w 11 sekundzie twojego filmu, to bym był rozjebany.
<laughs> Nie, może minuta 11 albo 2 minuty 11. Hej, żołnierzu, wracaj, jesteś tu potrzebny.
Jest przy A, jest przy A.
Pokiereszowany.
Dostał.
Asystka. Oj, i to, ale mi zdzielił ich tu. Trzech biegnie od drogi, trzech biegnie od drogi, od ich respa, od drogi. Jeden na moim trupie, słyszę go jak hasa. Słuchaj, aj, chciałem na tobie się zespałnić. Aj, no i na jakimś złamasie kutwanym się zrespiłem i zginąłem.
Już wszystko pod...
O, dzięki, dzięki.
Patrz, na górce już są.
Będą wbijać na B.
Mhm.
Rozbrajam. Ty, tu jest jakieś boczne wejście. Ja rozbroiłem ładunek. I am happy tonight.
Jesteś zwycięzcą.
Co tu się stanie, jak ja to uruchomię? Ty, światło się zapaliło.
Co? No i alarm wtedy działa, jak oni wejdą tam jakimiś ścieżkami, wiesz?
Ale faza. Co ty gadasz?
No ale nie, lepiej wyłączyć, kurde, bo to świeci, kurwa, tak po gałach, że...
A wiesz, co to jest, nie?
Patrz, tu wejdzie, tu wejdzie.
Wiesz, co to jest, nie?
Levolution?
Dokładnie tak.
Oj, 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 coś tu się dzieje nieciekawego.
Zakręcenie jak słoik na zimno.
Patrz, uzbroili.
A. Aj, zabił mnie. Jakoś dziwnie wyszedłem przez te drzwi.
Gdzie ty? Ach, tam, nie podniosę cię, bo to jest kuźwa. Oni nas tu tak prują, że...
Spoko luz, nie wariuj, a ja się na tobie zrespię. Dobra, jestem. Alfę straciliśmy.
Uważaj, ty, plecy, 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 plecy.
Gdzie?
Od zewnątrz, od zewnątrz, od zewnątrz i wejście.
Mało mam. Snajper do mnie tłucze.
Jezus Maria. Oj, drzwi, drzwi, drzwi.
Oj, szedłem pod tą apteczkę i <laughs> zginąłem. I padłem na plecy. B plantuje, B plantuje.
Dobrze. Widzę, widzę. Nie no, ale team mamy tak zacnie ogarnięty, że...
Ktoś rozbraja z naszych. Aha, bo ja technikiem cały czas gram, cholerka jasna. Myślałem, że jakieś pojazdy będą, a tu... Ni widu, ni słychu.
Revolution!
Oj! No ja się wychylam i ginę z drugiej strony.
Gdzie?
No, tam gdzie umarłem się biją. I B nam znowu. Rozbrajam.
Rozbrajasz, no okej.
No.
To po prostu siedzieć na dole i wszystko.
Ogólny... Tak, dokładnie. Ogólny rozpierdziel jest taki dziwny.
Już. Oj, oj, oj. Już się podnoszę.
Dziękuję bardzo. Oj, granat! O, uciekłem.
Tu masz apteczkę jak coś.
Dawaj się tu. O, wchodzą.
Patrz, wszedł.
Jeden out. Nice.
Ja obstawię drugie wejście, bo tu też mogą zaskakiwać.
Zaskoczył. O, zabili go.
Z mojej strony?
No, granat wyrzucałem akurat. Aj. Dzięki wielkie.
Spoko, spoko. Tu masz apteczkę. Aj, ty. <laughs> Rzuciłem tutaj taki mały troll.
<laughs>
A zobacz teraz.
Haha, cwaniaku, jeszcze nie możesz.
Jeszcze nie.
<laughs> Ty, tu jest ammo.
Uważaj, alarm, alarm się włączy.
Od góry będą wchodzić.
Tu są 3 wejścia ogólnie.
Te.
4.
Zszedł, zszedł, zszedł. Dobra, dostał.
Zabiłem jednego. Mam 3 HP. O kurde, nie.
No już, biegnę, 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 nogi łamię.
<laughs> Dzięki.
Nie wiem, po co oni wychodzą stąd. Przecież tu jest tak łatwo do obrony.
No.
Co wy tam wyprawiacie?
Maw wleciał. <laughs>
Ma wleciał. <laughs> Ładny gips.
Ja tu ich rocket launcherem męczę. To znaczy jeszcze nikt nie dostał. 18 ticksów.
Nie mogę gościa podnieść.
Dobra, ja ryzykuję.
Ryzykujesz? To ja też.
Zaryzykuję.
Zaryzykowałem i zabiłem. Je, je, je. Oj, wchodzą kamechem.
Oj, nóż mi <laughs> nieśmiertelnik! <laughs> Nie wierzę. Ładny, czekaj, Darek. Ładny gips.
Szybciutko kamę, bo...
No już.
No... Już mnie tu zabił mnie. Buzię widzę.
7 ticksów. Oj, co to było? Znowu ten Bóg z jednym strzałem w banie, kurde?
<laughs> To była buzia.
To było serce.
<laughs>
Widzę!
O Jezu, ale granatów.
Ten już tu poleciał na żywioł.
No. Kolejny schodzi.
Oj! Co to było? Jak on mnie zabił? Przez ściany ja tego nadal nie rozumiem w tej grze, nie?
Znaczy ja czytałem, że to jest generalnie wina synchronizacji czy coś takiego. Tobie się wydaje niby, że tam cię zabił przez ścianę, ale on cię zabił normalnie i generalnie także ten, nie?
No, taka sytuacja. A więc to był kolejny odcinek z udziałem mojego gościa Dareckiego.
Siema Eniu.
Jest Eniu, jest Afryka, nie? Tak?
Afryka Bombata.
Tymczasem piątka.
Borem lasem.